Witam Państwa serdecznie. Dziś porozmawiamy o kilku czynnikach, które poprzez nasze jelita potrafią zniszczyć nam całe nasze zdrowie. A to właśnie dlatego będziemy ten temat poruszać, bo większość osób myśli o jelitach bardziej w kontekście trawienia i tylko. A tak naprawdę jelita to całe centrum zarządzania naszym organizmem i naszym zdrowiem, bo nie chodzi tylko o wchłanianie składników odżywczych, chociaż samo to już ma ogromny wpływ na to, jak będziemy się czuć i jak będziemy funkcjonować. Ale warto pamiętać, że jeżeli chodzi o nasz układ immunologiczny, to od zdrowia jelit wiele zależy, bo aż 70% układu immunologicznego tych ważnych komórek dbających o naszą odporność znajduje się w jelitach. Dodatkowo, jeżeli chodzi o nasz nastrój, o nasze emocjonalne i psychiczne zdrowie, to pamiętajmy, aż 90% serotoniny produkuje się właśnie w jelitach, a to jest hormon szczęścia, który właśnie wpływa na to, jak psychicznie się czujemy. Dodatkowo jelita to jest nasz właściwy proces detoksykacji. Oczyszcza organizm nie tylko z resztek pokarmowych, z tych pokarmów strawionych, które już niepotrzebne i trzeba je wyprowadzić, ale też pomaga usuwać te związki toksyczne, które wątroba poprzez pęcherzyk żółciowy wyrzuciła do jelit. Pamiętajmy, że jakość naszego snu też zależy od zdrowia naszych jelit, a szczególnie od naszej mikrobioty, od tych bakterii probiotycznych, bo to one wpływają na produkcję hormonu snu. Dlatego wszystkie osoby, które chcą być zdrowi, energiczni i mieć dobry humor zawsze, powinni zwrócić uwagę na te 5 aspektów, o których dzisiaj powiem. Bardzo często są one lekceważone. Niektóre osoby na te szkodliwe czynniki w ogóle nie zwracają uwagi, a są też takie osoby, które ogólnie o nich wiedzą. Tylko dlaczegoś nadal nie wyeliminowały to ze swojego życia. Bądźcie ze mną do końca i zobaczcie, czy wy jeszcze nadal któryś z tych czynników lekceważycie i pozwalacie mu niszczyć wasze jelita i wasze zdrowie. Punkt numer 1. Ogólnie o tym akurat wiele osób wie, wiele osób słyszało, ale kiedy chodzi o jakieś zmiany w układzie pokarmowym, podrażnienia, stany zapalne na śluzówce żołądka i jelit, to dlaczegoś o tym akurat winowajcy zapominamy. I w kontekście profilaktyki, kiedy nic nam nie dolega, to już w ogóle go lekceważymy. A chodzi mi przede wszystkim o pewnego rodzaju dodatki do jedzenia, do naszych potraw, do tego, co kupujemy w sklepie. I ja Wam dwa dzisiaj takie No, myślę, bardzo niebezpieczne podam, o których możecie nie wiedzieć, ale które teraz powinniście unikać. Po prostu czytając etykiety, sprawdzajcie, żeby tych dwóch dodatków tam po prostu nie było. Jednym z takich dodatków jest karagen, inaczej E407. Pod taką nazwą możemy go w produktach zobaczyć. Dlaczego mówię, że wiele osób na niego nie zwraca uwagi? Bo ogólnie pochodzi z czerwonych wodorostów i wydaje się, że przecież wodorosty są zdrowe, no to możliwe, że ten akurat składnik też nam nie szkodzi. Tym bardziej, że o karagenie różne są informacje i wiele osób mówi o tym, że akurat ten, który jest dodawany do żywności, jest absolutnie bezpieczny i może być stosowany. Ale kochani, tak nie jest. Najpierw powiem Wam, gdzie go znajdziemy. To są taka substancja, która wykorzystuje się jako zagęszczacz i na przykład w mleku roślinnym, w kokosowym lub migdałowym. Pijecie takie mleko? Patrzcie na opakowaniu, czy takiego zagęstnika tam nie ma. Można go też znaleźć w jogurtach, w różnych deserach mlecznych, także bądźcie ostrożni i uważni. Natomiast jeżeli chodzi o tym szkodliwy czy nieszkodliwy, rzeczywiście mówiło się o tym, że jest dwa rodzaje karagenu i ten akurat, który w żywności absolutnie nam nie szkodzi, ale ostatnie badanie, jedno z najnowszych z 2024 roku jednak wskazuje, że ten właśnie dodatek jest dla naszego zdrowia niebezpieczny. I zobaczcie, szczególnie u uczestników badania z nadwagą ekspozycja na karagen skutkowała obniżeniem wrażliwości na insulinę całego ciała i wątroby z tendencją do zwiększonego stanu zapalnego mózgu, moi kochani, oraz podwyższonego poziomu białka C reaktywnego, jakby stanów zapalnych w całym organizmie. Ponadto karagen wiązał się ze zwiększoną przepuszczalnością jelit. A przepuszczalne jelita to są związki toksyczne, które dostają się do naszego krwiobiegu. To są nie do końca strawione białka, które też się dostają do krwiobiegu, a układ immunologiczny odbiera to jako intruza i z tego powstają m.in. choroby autoimmunologiczne. Hashimoto, łuszczyca, atopowe zapalenie skóry, reumatoidalne zapalenie stawów. Wydawałoby się, mówimy o jelitach, a zobaczcie, jakie konsekwencje niezdrowych jelit, a mówimy tylko o jednym czynniku, o dodatku do produktów spożywczych. Kolejnym jest E466. To jest emulgator, który jest dodawany do lodów, do wypieków i tak naprawdę wiele osób takie produkty spożywa. Także mówimy nieprzypadkowo, ograniczmy to, co jest w sklepie sprzedawane, już takie produkty przetworzone. Akurat E466 wpływa na florę bakteryjną i też zaburzając tą florę powoduje stany zapalne na śluzówce i nieszczelność jelit. Także kochani, E407, E466 unikajmy. Ja wiem, że wszystkie te składniki naraz nie zapamiętać, ale jeżeli zapamiętamy te dwa i będziemy mniej kupować tych produktów, no to już będziemy zdrowsi. Drugim czynnikiem, który bardzo negatywnie wpływa na cały nasz organizm poprzez jelita, to jest stosowanie leków. I zacznijmy od najbardziej takiego oczywistego. To są antybiotyki, które niszczą florę bakteryjną. I tu znowu takie, nie mówię o tym, żeby w ogóle nie stosować antybiotyków. Są czasami sytuacje, kiedy one są konieczne i ratują nam życie. Ale nie stosujmy je wtedy, kiedy można bez nich się obejść. Zacznijmy zawsze od naturalnych metod i tylko jeżeli jest to konieczność, no to wtedy antybiotyk już zastosować. Pamiętajcie, że antybiotyki zaburzają równowagę w naszym mikrobiomie i nie tylko w jelitach. Nie jedna osoba wie, szczególnie my kobiety, że po stosowaniu antybiotyków nagle w drogach rodnych też czujemy, że flora bakteryjna jest zaburzona i pojawia się grzybica. Osoby, które mają osłabione górne drogi oddechowe, też bardzo często wiedzą, że jak tylko antybiotyk zastosował na żołądek, to nagle wysiadły zatoki. Zastosował na zatoki, wysiadły jelita. Ze względu na to, że to szkodzi na cały nasz organizm. A warto pamiętać, że po jednej takiej kuracji antybiotykami, ona może być krótka, jednotygodniowa lub dwutygodniowa, a odbudowywać później florę bakteryjną trzeba przez kilka miesięcy. Niestety u niektórych osób, którzy są bardziej osłabione, albo na przykład którzy już nie mają wyrostka robaczkowego, to ta odbudowa trwa nawet latami, a czasami uszkodzenie jest stałe i bez wprowadzenia dodatkowej suplementacji, odbudowy tej flory, ona już sama się nie może zregenerować, bo nie ma tego rezerwuaru, gdzie przechowują się w naszym wyrostku takie bakterie probiotyczne właśnie na przypadek takich awarii, kiedy wchodzi antybiotyk i zabija absolutnie wszystko. Pamiętajcie o tym, kochani. Ale druga grupa leków to są niesterydowe leki przeciwzapalne. I tu nawet takie jak ibuprofen albo aspiryna, wydawałoby się, no tyle ludzi stosuje. Ból głowy, ból zęba, ból stawów, od razu idziemy na łatwiznę, sięgamy po leki. A przecież można najpierw, głowa boli, no to wyjść na świeże powietrze, wypić szklankę ciepłej wody albo naparu na przykład rumiankowego. Wziąć sobie, zrobić jakiś okład, jeżeli bolą stawy, czy to gorący, czy to zimny okład, też bardzo dobrze pomaga. Zastosować najpierw naturalne metody. Boli kręgosłup. Pamiętajcie, dla kręgosłupa, dla stawów ważny jest ruch rozciągania, takie delikatne rozciągania, które bardzo pomagają odblokować mięśni, zmniejszyć ból, a czasami zlikwidować. Nie śpieszmy się z tymi tabletkami.
Naszym czynnikiem trzecim to są używki, papierosy i alkohol. Ja myślę, że tu w ogóle nikogo nie trzeba przekonywać, że to szkodzi zdrowiu. Natomiast w jaki sposób? Przede wszystkim sam alkohol, na przykład etanol i jego metabolity potrafią zniszczyć komórki, które wyścielają nam śluzówkę w układzie pokarmowym. Dlatego tak często osoby, które nadużywają, miewają nadżerki, wrzody i zmiany nawet nowotworowe. Zaburza się też flora bakteryjna, upośledza się też proces trawienny i proces wchłaniania i dokładnie tak samo działają papierosy, zarówno te zwykłe, jak i papierosy elektroniczne. Punkt czwarty to jest nadmiar cukru. I tu nie chodzi o to, że to jest dużo kalorii, nie chodzi też o to, że skacze cukier we krwi i powstaje coś takiego jak insulinooporność, osłabia się wątrobę, osłabia się trzustkę. Pamiętajmy, że jeżeli chodzi o wpływ bezpośrednio na jelita, to cukier bardzo mocno podrażnia sam w sobie śluzówkę, wywołując stany zapalne, zaburza florę bakteryjną, bo on karmi chorobotwórczą florę, te bakterie, które wywołują stany zapalne, karmi pasożyty, karmi grzyby. I to powoduje, że później są procesy gnilne w naszym organizmie. Zaburza się też proces detoksykacji, oczyszczania organizmu. Człowiek jest zatruty, ma takie objawy jak mgła mózgowa, ma problemy z koncentracją i z pamięcią, tylko dlatego, że cukier po prostu nadużywa. Jeżeli chodzi o to, co konkretnie unikać? No po pierwsze, nie słodzić, nie brać ten cukier na łyżeczkę, nie wsypywać go ani do kompotu, ani do herbaty, ani do kawy. To jest raz. Po drugie, te wszystkie czekoladki, cukierki, jakieś ciasteczka, wszystko co z białej mąki, z cukrem jest upieczone, nieważne jak pyszne, ograniczyć. Też nie chcę Wam powiedzieć, że nigdy w życiu tego nie stosujcie. Ktoś ma urodziny, upiecze sobie w domu tort. W domu lepiej niż kupny, ze względu na to, że nie dodacie tam chemii, nie dodacie tam tego tłuszczu trans, tylko weźmiecie prawdziwe masło. I jak już raz upieczecie takiego torta i zjecie z całą rodziną i z przyjaciółmi, no nic się nie stanie. Ale to ma być wyjątek, taka okazja raz na jakiś czas, a nie regularnie, codziennie coś słodkiego. To wtedy będzie w porządku. Tylko że musimy karmić naszą zdrową florę bakteryjną, a ona na pewno cukru nie potrzebuje, bo ten cukier cały zjedzą tylko te bakterie, które akurat nas będą niszczyć. A naszym piątym punktem jest stres psychiczny. I tu też wiele osób nie zwraca na to uwagę, bo myśli, no Stres psychiczny to jest głowa. Co tu mają wspólnego jelita? A to właśnie mają jelita wspólnego, że stres, a szczególnie produkcja hormonów stresu, ma ogromny wpływ na jakość naszej mikrobioty. Okazuje się, że hormon stresu kortyzol, on niszczy nasze bakterie probiotyczne, zmniejsza nie tylko ilość tych bakterii, zmniejsza też jakby nie tylko liczebność, ale i różne gatunki potrafi zniszczyć całkowicie, że nasza flora staje się uboga. I wtedy ta kuracja na odbudowę, ona też jest dość ciężka, bo tu nie chodzi tylko, żeby namnożyły się te bakterie, które zostały. To chodzi jeszcze o to, żeby zasiedlić teraz na nowo te szczepy, które zostały zabite przez stres. Stres też potrafi wywołać bardzo mocne stany zapalne poprzez to, że powstają też skurcze i niedotlenienia w śluzówce, mogą też występować różnego rodzaju wrzody. Szczególnie osoby, które mają na przykład chorobę Crohna, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, wiedzą, że wystarczy się trochę zdenerwować i jest nawrót choroby. Albo nawet osoby, które mają wrzody żołądka, dokładnie tak samo. Tak jak kółko zamknięte się tworzy. Jak człowiek się denerwuje, to powstają wrzody. To wywołuje niesamowity dyskomfort, ból, bardzo często biegunki, a to też dodatkowo nasila stres i do tego nie powinniśmy dopuszczać. Dlatego, jeżeli ktoś wie, że sytuacja jest stresowa, w takich czasach żyjemy, to powinien zdawać sobie sprawę, co pomaga to ograniczyć. Przede wszystkim, co oglądamy, co słuchamy, z kim komunikujemy się i dodatkowo możemy zawołać na pomoc zioła. To mogą być adaptogeny, to mogą być zioła takie jak na przykład dziurawiec. Jeżeli to nie jest jakiś bardzo mocny stres, to nawet herbatki na zmianę miętowa, rumiankowa też będą nas wyciszać. I bardzo mocno nas wycisza uziemienie i kontakt z naturą. Kiedy to całe negatywne takie napięcie jesteśmy w stanie po prostu zrzucić. Pójść do lasu, do parku, poprzytulać się do drzew, pooddychać tym świeżym powietrzem wśród roślinności, dopóki jeszcze jest możliwość i jest zieleń. Jasne, że w zimie też możemy na spacery chodzić i też przyroda jest dla nas lecznicza, ale w tym okresie teraz to tym bardziej, dopóki te drzewka jeszcze pozwalają nam do siebie się przytulić, nie ma lodu na pniu drzewa, róbcie to jak najczęściej. I kochani, my nie musimy być idealni, nie musimy żyć według książki, trzymać się dokładnie, stawiać sobie jakieś sztywne ramki, ale po prostu powinniśmy świadomie podchodzić do swojego odżywiania i do swojego stylu życia. Mam nadzieję, że moje wskazówki Będą dla Was bardzo ważne. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, co uważacie jeszcze jest nam potrzebne, żeby zadbać o swoje jelita, jakie jeszcze błędy ludzie często popełniają. A ja bardzo Wam dziękuję za uwagę, życzę Wam dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.